Nazywam się Paulina Lipiec, a to jest Polski Daily. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o wyjątkowej roślinie, którą w każdym polskim domu znajdziesz na Boże Narodzenie. Oczywiście mówię o gwieździe betlejemskiej, która wygląda tak. Skąd pochodzi gwiazda betlejemska? Gwiazda pochodzi z Meksyku. Jeszcze przed chrześcijaństwem w Meksyku Aztekowie już myśleli, że gwiazda betlejemska jest bardzo piękną rośliną. Na przykład ostatni król Azteków, Montezuma, bardzo lubił dekorować swój pałac właśnie kwiatami gwiazdy betlejemskiej. Aztekowie wierzyli w symboliczne znaczenie tego kwiatu. Jak widzieliście, ma on czerwone kwiaty, czerwone liście. I ten kolor symbolizował trud i wysiłek bogów, którzy stworzyli świat. I ponieważ bogowie włożyli bardzo dużo siły, żeby stworzyć świat dla ludzi, potem Aztekowie w zamian za to dawali bogom ofiary z ludzi, to znaczy zabijali ludzi w ofierze. W XIX wieku do Meksyku pojechał pierwszy ambasador Stanów Zjednoczonych, który nazywał się Robert Poinsett. Jak możesz się domyśleć, właśnie z jego nazwiska przyjęła się angielska i też hiszpańska nazwa tego kwiatu. Ambasadorowi tak bardzo spodobał się ten kwiat, że zabrał kilka sztuk do swojego domu w Karolinie Południowej. Stamtąd wysłał go do kilku swoich znajomych. Niektórzy z nich zaczęli sprzedawać ten kwiat, który stał się bardzo, bardzo popularny. Ale dlaczego gwiazda betlejemska jest właśnie popularna w okresie Bożego Narodzenia? Jest z tym związana pewna legenda, meksykańska legenda. Było Boże Narodzenie w Meksyku. Mała dziewczynka Pepita bardzo chciała dać prezent małemu Jezusowi, bo przecież kiedy idziemy na urodziny do kogoś, to zwykle niesiemy prezenty. Jednak jej rodzina była bardzo biedna i nie mogli kupić nic dla dzieciątka Jezus. Pepita była coraz bardziej smutna, ale jej kuzyn powiedział jej, że Jezus jest tak dobry, że będzie się cieszył nawet z najmniejszego prezentu.
Więc Pepita po drodze do kościoła wzięła z przydrogi kilka chwastów, takiej trawy. Trochę się wstydziła, że ma taki biedny prezent dla Jezusa, ale prezent to prezent, jak powiedział jej kuzyn. Kiedy położyła przy żłóbku te chwasty, one nagle rozkwitły i okazało się, że to jest właśnie gwiazda betlejemska. I od tamtej pory właśnie ten kwiat stał się symbolem Bożego Narodzenia w Meksyku i nie tylko, również w Polsce. To wszystko na dzisiaj. Obejrzyjcie moje inne filmy i mój drugi film o Bożym Narodzeniu również. Do zobaczenia!